Ból gardła oczywiście zwykle mówi nam o tym, że ma miejsce jakaś choroba bądź początek choroby. Pokażę Ci dzisiaj technikę, która pozwala pogłębić oddech, rozluźnić gardło i pierwszą rzeczą, którą zrobisz, to będzie masaż tej struktury, więc po prostu palcami delikatnie, nie za mocno, masujesz sobie w ten sposób. Potem bierzesz tutaj palce i szczypiesz aż dotąd, aż do dołu. Jak widzisz, to jest takie małe szczypanie bardziej skóry. Chodzi nam o to, żeby poruszyć energią. Tą stroną zewnętrzną oklepujesz szyję, czyli z dwóch stron kilka razy. I tutaj już zaczyna teraz płynąć krew, zaczyna się coś dziać.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i nauczyć się stosować akupresurę przeciwbólową, to wpisz w komentarzu chcę.